Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj będzie gorąco, będzie się działo, bo przygotuję moją ulubioną polską zupę. Będzie to żurek z białą kiełbasą i stłuczonymi ziemniakami. A jeżeli jesteście ciekawi, jak zrobiłem taką białą kiełbasę, to oczywiście zapraszam na mój kanał. Link do tego filmu znajdziecie w opisie, a ja już Was zapraszam na przepyszny żurek. Hop! Przygotowanie dobrego żurku musimy zacząć od dobrej podstawy. Ja tutaj mam półtora litra, spójrzcie na to, pięknego, klarownego wywaru z marchewki i z wszystkich innych warzyw, które zazwyczaj dodajemy do, do zupy, z których robimy rosół. Jest tutaj marchewka, cebula, seler, por i dużo innych. A taką podstawą tego wszystkiego będzie kość wędzona. Jeżeli na przykład robicie sobie boczek i go parzycie, to nie wylewajcie tej wody, zostawcie właśnie tą wodę na żurek. Tak samo jeżeli macie jakieś kości wędzone, to one nadają smak do naszego żurku. Żurek musi mm, smakować taką delikatną wędzonką. Spójrzcie, ja mam tutaj kupioną kość. O, piękną, wieprzową. To jest kość od schabu. Tutaj wszystko widać. Jest wypisz, wymaluj, piękna kość. Wrzucamy ją tutaj do naszego wywaru, bo ona też musi się nam podgotować. Pamiętajcie, tutaj jest dość dużo tłuszczyku, delikatna wędzonka. To wszystko jest yy, mile widziane w naszym żurku. Następnie biała kiełbasa, ale nie taka kupiona, tylko zwykła, swojska, robiona w domu, ręcznie. To nam się gotuje i yy, pokażę Wam teraz zakwas na żurek. Jak on powinien wyglądać i jak go zrobić samemu. Tak wygląda prawdziwy zakwas na żurek, który przygotowałem sobie w domu. Pachnie przepięknie. Jest fajny, delikatny, gęsty i taki właśnie powinien być. Nie powinien mieć on jakiegoś takiego dziwnego yy, posmaku octu, jak to zazwyczaj żurki w marketach mają. Yy, ponadto jak kupujecie w markecie żurek, on sobie tak stoi, to widzicie, że tego gęstego macie tylko tyle na dole, a cała butelka, cała reszta to jest jakaś woda. My przygotowujemy sobie zakwas w domu. Jest to naprawdę bardzo fajna i delikatna rzecz. Można to zrobić w pięć sekund. Potrzebujemy kawałek chleba żytniego, do tego dolewamy wodę, zwykłą, przygotowaną, ale nie za ciepłą, bo tutaj muszą się wszystkie te yy, no, drożdże obudzić. Mieszamy to wszystko razem. Do tego dodajemy czosnek. No. Dodajemy też odrobinę poprzedniego zakwasu. Hmm. Możecie też pójść do jakiejś piekarni i tam sobie yy, taki ten, taki zakwas kupić, bo oni mają naprawdę dobry. Dobrze, teraz mąka na żurek, żytnia.
Nie musicie siedzieć i notować, bo wszystkie składniki znajdziecie w linku w opisie pod filmem. Tak więc wejdźcie i zobaczcie. O, jeżeli chcecie gęstszy żurek, dodajcie troszeczkę więcej tej mąki. O, widzicie te bąbelki na y, powierzchni? Tak? To już drożdże zaczynają pracować. Wiecie dlaczego? Bo dodałem łyżkę tego zakwasu i on się już obudził. Drożdże dostały jedzenie i zaczynają szumieć. Do tego wrzucamy trochę ziela angielskiego, kilka ziaren, nie za dużo. One muszą dać tylko taki fajny, delikatny, korzenny smak. Kilka liści laurowych. Tak. I tak przygotowany zakwas na żurek odstawiamy w ciepłe miejsce, przykrywamy ściereczką. Po sześciu, siedmiu dniach zakwas na żurek jest gotowy. Kiedy jest gotowy, to wkładamy go do lodówki, przecedzamy i używamy kiedy chcemy. Pamiętajcie też, żeby codziennie przyjść i zamieszać ten zakwas. To wszystko. Widzicie, jaka prosta sprawa? A jeżeli nie macie takiego gotowego zakwasu w domu, to nie ma problemu, nie przejmujcie się. Też zrobicie sobie taki zakwas bez żadnego kłopotu, tylko musicie poczekać troszeczkę dłużej. I ja bym jeszcze na następny dzień od zrobienia tego zakwasu dodał kolejne dwie łyżki mąki żytniej, żeby rozruszać te drożdże. Dobrze, ja poczekam w tym momencie, aż kiełbasa mi się ugotuje i pokażę Wam, co dalej. To nam się tutaj bardzo ładnie gotuje, więc ja postanowiłem jeszcze wrzucić trochę wędzonego boczku, ale ja boczek zawsze wrzucam na patelnię, lubię go lekko przesmażyć, bo on właśnie taki powinien być, lekko przesmażony. No i mam tutaj cebulkę, więc jak skończę to robić, to na pewno dodam cebulkę do ziemniaków. Co jeszcze musimy dodać do naszego wywaru, bo widzę, że przepięknie pachnie, ale musimy go lekko przyprawić. Dodajemy kilka liści laurowych. O, do tego dodamy ziele angielskie, takie podstawowe nasze polskie przyprawy. Kilka ziaren ziela angielskiego. Tak. I do tego dodamy majeranek, bo żurek bez majeranku to nie jest żurek. Sypiemy. Wszystkie składniki znajdziecie oczywiście w opisie, w linku. Tak więc zapraszam, to wszystko jest tutaj. Tak, dodamy też przyprawę do żurku, żeby, żeby to wszystko nam nabrało takiego dobrego smaku. Trzy łyżeczki. Mm. Pachnie już dobrze i ja to doprawię delikatnie w tym momencie białym pieprzem. Całą resztę doprawiamy na końcu, jeżeli chodzi o pieprz. Tak więc nie za dużo, o. Nie wiem, ile tam lubicie. Ja na przykład lubię bardzo ostre, dlatego delikatnie teraz dodaję to i czekamy, aż nasz boczek się podsmaży.
Boczek mam podsmażony. Wygląda przepięknie, pyszny, chrupiący i wytopił się cały ten tłuszcz. Oczywiście nie marnujemy jego, tylko wrzucamy go bezpośrednio do naszej zupy. I teraz możemy delikatnie zeszklić cebulkę, która będzie nam bardzo potrzebna, bo dodamy taką cebulkę do ziemniaków. Jeżeli lubicie żur, taki typowy śląski z krojonymi ziemniakami, to teraz jest dobry moment, żeby właśnie dodać te ziemniaki, bo nie dodajemy ziemniaków, jak, mm, jak już jest zakwas w środku, bo ten cały kwas po prostu sprawi, że ziemniaki nam się nie ugotują. I najlepszy typ kulinarny ziemniaków do takiego śląskiego żuru to jest typ A, bo wtedy nam się te ziemniaki nie rozgotują. A ja dzisiaj będę podawał z ubitymi, delikatnymi ziemniakami pire, dlatego ja używam typ kulinarny B C. Dobrze, poczekajmy chwileczkę, niech to nam się podsmaży i pokażę Wam, co dalej. Cebulka już wygląda przepięknie, jest złociutka, więc dodajemy ją do naszych tłuczonych ziemniaków. Spójrzcie. Tak. Ściągamy wszystko, kawał, każdy kawałek tego tłuszczyku, bo ten tłuszczyk pochodzi z naszego boczku, który tutaj był. Tak, wygląda to przepięknie. Teraz wystarczy podgrzać ziemniaki. No i ja zawsze y, dostawałem właśnie takie ziemniaki z taką cebulką. One są przepyszne. Teraz tak. Cały czas gotowałem wywar na takim delikatnym, ale to bardzo delikatnym ogniu. Teraz podkręcam go dość szybko i będzie się działo. Tutaj mam kwaśną śmietanę, musimy ją zahartować, bo chcemy, żeby nasz żur był delikatny. Wrzuca, wlewamy tutaj trochę tego gorącego żuru i mieszamy ze śmietaną. Dzięki temu mamy pewność, że śmietana nam się nie zważy. Zostawiamy to z boku. I teraz do naszego żuru, który bulga i to bym powiedział bulga fest, dodajemy zakwas. Mm, całą taką szklankę. I czekamy, aż znowu zacznie się gotować. Bo chodzi o to, żeby ta mąka się ugotowała. Ta mąka żytnia, z której zrobiliśmy ten zakwas. Więc musimy poczekać jakieś trzy cztery minuty i ona nam się zagotuje i dzięki temu nasz żur będzie gęsty. Nasza przygoda już dobiega końca, bo żur się zagotował. Więc możemy dodać śmietanę, którą zahartowaliśmy sobie. Dodajemy pomału. I znowu czekamy, aż się zagotuje. I to nie jest żart. Ale w międzyczasie hmm, będziemy mogli wykładać już nasze ziemniaki. Tylko spróbujmy naszego żurku. Spróbujmy i teraz też doprawmy na samym końcu.
Mm, jest bardzo dobry. Ja bym powiedział, że jeszcze troszeczkę białego pieprzu trzeba tutaj dodać. Mhm. Czasami, jeżeli was, wasz zakwas jest niewyraźny, to możecie dodać troszeczkę więcej y, tego. To możecie dodać troszeczkę więcej czosnku. Wtedy wam podkreśli y, taką, taki, taki charakter tego żurku. Bo to jest podstawa właśnie. Majeranek, czosnek, pieprz. To wszystko musi być, tak. Dobrze, wyciągamy. Wyciągamy nasze przepyszne ziemniaki. Mm. Spójrzcie, z tą cebulką to one wyglądają zupełnie inaczej. I na te ziemniaki ląduje oczywiście biała kiełbasa z żurkiem. Wygląda przepysznie i nie byłoby żurku bez naszego jajka. Jajko mam już ugotowane, obrane. <laughs> Pięknie. I tak wygląda nasz taki polski ramen, muszę wam powiedzieć. Spójrzcie na to. Przepiękne danie, które możecie wykorzystać na Wielkanoc, ale też możecie zjeść je sobie w ciągu roku bez żadnego problemu. Dziękuję wam bardzo, ja się z wami już żegnam. To był przepis na przepyszny żurek domowej roboty z domową białą kiełbasą. A jeżeli jesteście ciekawi, jak przygotować taką białą kiełbasę, to oczywiście znajdziecie to wszystko w linku pod spodem. Tam jest link do mojego wideo z przepisem na taką kiełbasę. Ja się z wami już żegnam, dziękuję wam bardzo i do zobaczenia.